Dzień dobry, to ja, Kacper. Chciałbym w dzisiaj w odcinku w dzisiejszym pokazać Wam, jak nakarmić sikorki, bo zobaczcie, pokażę Wam, że my tu niezłą zimę mamy, niezłą zimę mamy. O, niezła. Wszędzie śnieg, kurde. I będzie trzeba dokarmić sikorki. To ja już Wam pokazuję, jak to zrobić. Będziemy potrzebowali słoninka, będziemy potrzebowali wkrętarki z wiertłem, ale oczywiście no nie takim wiertełkiem malutkim, tylko ja już, ja Wam już pokażę, bo wiertło zamiast takie, to będziemy potrzebowali takie. Czternastkę będziemy potrzebowali. Ja już Wam miał, o, o taka. Będziemy potrzebowali też. Oczywiście. No, robimy o tak. Słoninkę wkład składamy w pół. O tak. O. Bierzemy wkrętarkę. Wywiercamy o taki otwór. O cholerka. Widzę, że to tak. Tak się bawimy, ale ja wam tu, przepraszam, wam nie będę pokazywał, bo widzę, że tu tak trzeba. I też muszę jedną ręką trzymać mięso, a drugą wkrętarkę. Widzę i no i muszę tak, nie mam w ogóle rąk, rąk, żeby wam to, albo jak chcecie, to wam, czekaj, ta oprę telefon. Mm. Kiedyś miałem tak. Okej. Okej. Dobra, mamy i patrz. Haha, ono nie ma siły? Dobra, udało się. Tak, udało. Mamy to. Jest dziurka. Są dwie dziury. Jedna tu, druga tu. Składamy. Przekładamy. Przekładamy przez słonineczkę. Przekładamy sobie nasz sznureczek. No w ten sposób.
Zawiązujemy go o w ten, o tak. Tak go zawiązujemy. Trzeba mocno, żeby sikorki nie spadły z tego. Dobrze. Ja wam teraz jeszcze muszę powiedzieć, że sznurek nie może być, o, nie może być taki, no, no dwieście centymetrów to nie może mieć taki, jaki ja mam. Muszę go trochę skrócić. Że ma, o tak. Okej. Dobrze. Teraz już wam już pokazuję. Bierzemy naszą słonineczkę. Idziemy, ja tu mam takie drzewko. O, tu. Okej. Przekła- ja bym przełożył osobiście tu. Przełożę. O tak. Teraz najważniejsze jest, żeby je tak o przy, poprzekładać kilka razy, żebyśmy też nam nie spadło. I teraz, jak już zrobiliśmy tak, to wiążemy na supełeczek. Okej. Jeszcze. Jeszcze jeden raz. Okej. Gdy nasze mięsko już wisi, to jeżeli chcecie, to ja tu je na chwilę zostawię. To lecimy sobie po... Lecimy sobie po, no, po takie nożyczki ja tu miałem. O, tu leżą. O, tu takie. To są osobiście nożyczki. Ci osobiście są to wiem, że do tej wędkarskie. Trzeba ucin, ucinamy, ucinamy sobie tu. No i ucięte. Proszę. Mięsko wisi. Powieszone. Daliśmy sobie radę.